Witam, witam w kolejnym odcinku, w którym zajmiemy się już prostymi animacjami. Najpierw sobie stworzyłem prosty przycisk button. Tutaj jest do koszyka, na wielu stronach mamy coś takiego, z pewnością nieraz to żeś widział, widziała. I button wcześniej sobie stworzyliśmy, jak robiliśmy jeszcze te formularze, to tam był jeden button w formularzu, ale buttony można sobie wrzucać no w sumie w każdy element strony, nie muszą być koniecznie w formularzach. I sobie stwórzmy jakiś bardzo podstawowy styl dla tego buttonu. Nie wiem, B G C, niech będzie white. No i tyle nam w sumie wystarczy, bo to będziemy animować. I jak stworzyć właśnie selektor do najechanego buttona. To sobie wpiszę, że ma być to button i pseudoklasa, to byłby pseudoelement, a to jest pseudoklasa hover, czyli po prostu taki, który jest najechany przez myszkę. I B G C, jakiś tam kolor, nie wiem, jakiś od, jakaś odmiana pomarańczowego, nie wiem, może taka. I już powinno nam to zadziałać. Najeżdżam i się zmienia kolor. Bardzo prosta animacja, chociaż w sumie nawet nie wiem, czy, czy to jeszcze można, czy, czy to jest animacja, czy nie jest animacja. Niby coś się zmienia, ale zaraz stworzymy coś, co już na pewno jest animacją. Tak czy inaczej, inny tu jeszcze nam się problem pojawia. Mianowicie tutaj mamy ten nasz kursor jako strzałkę. A jeżeli najeżdżamy na element klikalny, kursor powinien się zamienić w taką łapkę. Teraz się nie zmienia. Jest ten sam kursor. A jeżeli mamy jakiś element klikany, to się powinien zamienić na łapkę, co zaraz pokażę, jak zrobić. Kursor, kursor, pointer. Już się nam zmienia. W ten sposób. Po prostu to jest, to musimy wpisać, żeby nam się zamieniało. No i chcielibyśmy też, żeby to się zamieniało tak stopniowo. Nie od razu, ale tak pod kawałku, że tak powiem. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać w praktyce. Sobie piszę transition, kropek i tam sobie muszę podać, jaki, w jakim czasie ma się to robić. Na przykład chcę, żeby to się robiło przez dwie sekundy, czyli dwa S. Widzicie, to już jest animacja. Najeżdżam, to się stopniowo zmienia. Ta animacja może trwa za długo, może chciałbym mieć krótszą, to sobie wpiszę pół sekundy. Wpisuję z kropką, ponieważ to jest taki system amerykański, w Polsce robimy z przecinkiem, u nich no trzeba kropkę. I teraz to już działa o wiele krócej. Jeżeli mamy zero z przodu, to go tak naprawdę nie potrzebujemy. Jeżeli zaczynamy od zera, to zero możemy pominąć, od razu postawić kropkę, to jest to samo. To dalej działa. Czy to zapiszemy właśnie w ten sposób, czy w ten sposób, to nie ma żadnego znaczenia. Może żeby to było osiem set dziesiętnych sekundy. O, całkiem fajny efekt.
I on, yy, możemy to robić na kilka sposobów. Te dwa najpopularniejsze to są ease oraz linear, czyli po prostu taka zwykła, która jest domyślna, oraz linearna. Teraz jest to jako ease, nie easy, ease. To jest, ten zapis jest tak naprawdę to same z tym, ponieważ ta wartość jest ustawiona jako domyślną. Możemy ją zmienić. I tak naprawdę nie zauważysz efektu, bo ciężko to zauważyć na kolorach, a może się udało zauważyć. No ja na przykład mi ciężko jest zauważyć różnicę pomiędzy takim, yy, a taką animacją, a taką. No może trochę widać, tak bardziej przyspiesza i właśnie bardziej przyspiesza. Bo sobie przygotowałem tutaj pewną pomoc naukową. <laughs> Wyścigi krzywych Beziera, że tak powiem. To działa jako krzywe Beziera. I to jest właśnie ten efekt ease, a tutaj jest efekt linearny. To takie różowe, czy jak ten kolor się nazywa, jakkolwiek się nazywa, to jest właśnie linearna, a tutaj jest właśnie ten ease. To linearna, to ease i sobie je puśćmy. Może trochę wydłużę czas. Generalnie linearna działa w taki sposób, że jest cały czas ma tę samą prędkość, podczas gdy ease przyspiesza, a później zwalnia. Tak to działa, że najpierw on jest bardzo szybki, a później trochę spowalnia. A linearna ma stałą prędkość. Niemniej jednak obie trwają tyle samo. One w, dokładnie w tym samym momencie dochodzą do krawędzi. Chociaż może tu się wydawać, że ta jest trochę szybciej, ale ona po prostu to ostatnie piksele robi tak wolno, że po prostu tego nie widać. Ale tak naprawdę na mecie są dokładnie w tym samym momencie. I teraz pokażę coś, czego nie powinniście nigdy <laughs> robić tak naprawdę. To nie wiem, czy jeśli chodzi o jakieś przemieszczanie elementów na stronie, to do tego się wykorzystuje inne metody animacji, takie jak transform. Ja tutaj wykorzystam transition, co nie jest optymalne, ale do pokazania efektu można wykorzystać, żeby po prostu było widać to u nas na stronie, a nie tylko na tym przykładzie. Czyli wezmę sobie, zanimuję margines. Pamiętaj, nigdy nie rób tego w domu. Margines left, czyli lewy margines. Sobie wezmę, nie wiem, na osiemdziesiąt pikseli i powinno nam to tak, przeskakuje. A może trochę weźmy sto pięćdziesiąt pikseli. Ciężko to trochę złapać. Może wzdłużę na jedną sekundę. Albo po prostu, żeby było mi łatwiej trafić.
Tak to działa. To jest ta pierwsza nasza ease, która przyspiesza, a później zwalnia. Jak wezmę linearną, to będzie mieć stałą prędkość. To już powinno być widać różnicę. Tak czy inaczej, jeśli chodzi o transition, to w ten sposób raczej nie, a nie rób animacji dla czegokolwiek poza kolorami. Bo są lepsze sposoby, bardziej optymalne, lepiej zoptymalizowane na animowanie różnych rzeczy. Jeżeli chodzi o transition, on jest bardziej pod po prostu takie rzeczy jak kolor. Ale jeżeli jeszcze nie znasz transforma, to tak naprawdę nie wiesz, jak jeszcze zrobić inne animacje. Animacje też wykorzystuje się właśnie tym transformem, który właśnie może służyć nie tylko do animowania, także do różnych transformacji, a często właśnie się wykorzystuje, łączy się to, to właśnie z transformem, żeby stworzyć jakąś fajną animację, a nie po prostu taki margines sobie wpisać tutaj. I jeszcze wykorzystuje się do, anima do animacji keyframesy, do których właściwie będzie później, kiedyś tam w przyszłości, że tak powiem. Tak czy inaczej, wiemy, jak stworzyć bardzo prostą animację, zmiany koloru, czy też odsunięcia, może w nie w optymalny sposób, ale już mamy to jakoś opanowane. No, jeszcze wiemy, jak zrobić kursor, na taki, co zachęca do klikania. Za pomocą pseudoklasy hover możemy zrobić taką animację i transition. Transition koniecznie wpisujcie tutaj, nie wpisujcie go pod hoverem. Tam nie, tam brzydko, tutaj ładnie. No i to tyle.